Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, tak jak mówiłem, tak jak zapowiadałem, chciałem zrobić serię The Foresta z widzami, niestety widzowie nie zdążyli się zgłosić, znaczy pisałem na Discordzie, kto chce wystąpić na odcinku, wczoraj była jedna chętna osoba, ale potrzebowałem dwóch, więc dzisiaj mamy zamiast tego Batona i Razera. Czyli mamy dwóch mężczyzn identyfikujących się jako kobiety i niech ktoś powie, że ja nie jestem tolerancyjny. Możecie się ładnie przywitać.
Siemano, siemano.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Dobra, ej widzowie, dzisiaj y, plan jest taki, idziemy po czekany i piłę łańcuchową, a potem zobaczymy. Albo po katanę, albo po kartę dostępową, albo budujemy chatę. Albo zaczynamy budować chatę. Gdzie mi z tym siekierą? Dobra, ej, w którą stronę się szło po ten, po piłę?
Hmm. Ja nie wiem, ja tej mapy nie znam.
Ej, to chodźcie, zrobimy tutaj szybki nocleg, bo tu namiotów nigdzie nie ma w pobliżu. Zetnijcie jakieś kilka drzew. Zrobimy tu szybki nocleg.
Nie mi z tą siekierą, gamoniu.
No zamachłem się, no co ja ci poradzę.
Dobra, ja ustawię tutaj nam szybko jakiś ten, ten plan budowy. Taka prowizorka, żeby była.
O, nie można od razu. A nie, można.
Można, tylko niech noc zapadnie całkiem, bo ja mam naładowany ten pasek. A już jest całkiem ciemno, czy nie? Bo ja już nie wiem.
Chyba trochę ta.
Nie, chyba jeszcze nie. O, dopiero teraz.
O, już się robi, już się robi czarno.
Teraz. Dobra, teraz możemy iść spać. No, gituwa. Dobra, tylko teraz musimy zlokalizować, gdzie się szło po ten. Pamięta ktoś? Dobra, wiem gdzie. Idziemy. Halo, wycieczka.
Czekaj, bo tu jedzenie lata.
Akurat powiem wam szczerze, że jesteśmy bardzo blisko tego, bo to tutaj jest. I ogólnie to jest spoko lokacja na bazę, nie? Tylko tu będzie mało walki. Ale tutaj na wodzie zbudować taki ten?
No.
Ale weź transportuj drzewo. Znaczy w sumie tyrolkami.
No, tyrolkami.
W sumie.
Ej, wiecie, że w tej grze podobno są ostrygi?
Co?
No.
Nie widzę.
A, a podobno są właśnie gdzieś ostrygi, że normalnie można ostrygi wziąć i sobie po, po zjeść. Chłopacy, bo tu mamy wejście. O, pocztówka z wakacji. Tu, tu pocztówka na kamieniu leży.
Gdzie?
Dobra, wchodzimy. Halo?
Ale tu ciemno.
Ciemno. Ciemność, widzę ciemność.
Po czym tu ten latarek był?
Pod, pod L.
Gdzie moja maczuga? Ja tam se podpalę maczugę, żeby widz widno miał.
O kur...
Osrane galoty.
Netoper mi wleciał. O, co to za jakaś karta?
U, u.
Drobniaki.
Patrz, części.
Jo, ile kasy!
Zabawka z tego.
Też coś dostałem.
Pieniądze, pieniądze. Ej, no nie wiem, co jest grane, nie mogę podpalić maczugi. Co jest pięć?
Musisz trzymać chyba L, nie?
<laughs> No trzymam. O, teraz dopiero bez kitu.
Chodźmy dalej, chłop. A tu są ten. Kurde, tu trzeba zeskoczyć.
Tam jest zaczekany. Ale tutaj... Tutaj koło mnie gdzieś jest dalej przejście.
Znaczy tu się da zeskoczyć ogólnie, nie? Razer już się zwalił na mole.
Ja się gotuję.
Razer, poczekaj! Dobra, jestem!
Ja się boję, kurwa.
Razer, to ty tu ustawiłeś to ognisko?
Nie, właśnie ja się miałem pytać, czy ty to ustawiłeś to ognisko?
Nie.
Ej, czekajcie, bo tu jedzenie gotuję.
Patrz, czacha, czacha dymi.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, lecę opa... O, jak tu zejść?
Rób salto, Kiemon! No zejdź normalnie, nie, nie zada ci obrażeń, no.
Dawaj, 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 bo się już kameruję.
Widzę, przepraszam, przepraszam was, w, ty,
Jazda, ogień!
O, i już jesteśmy.
w, w tym odcinku będzie więcej kabaretu.
Ej, tu jest piła łańcuchowa bez kitu.
No a tam dalej jest czekan, nie?
No, no, no. A to my po czekany nie szliśmy?
Jeszcze potem czekan. No ale pierw musimy iść po czekan, nie? Ty, no albo ja jestem głupi. Aha, tu są, widzę ich.
No, biegną Maciusiem.
O no! O, wino!
Kurde, skończył mi się ten.
O, podbieg! Ole goły! O ty.
Czemu ten pan ma siusiaka na wierzchu?
Ej, no kurwa, no, ała!
Komu? <laughs>
Kurwa, ała! O, jest! O, ale poleciał!
O, zęby są podstępowe.
O, drugi!
Teraz Razer się pali. Gorący chłopak z niego, widzowie, po prostu.
Oj.
Zróbcie sobie te maczugi z czaszki. No, Razer, one mają prawie tyle obrony, co ten. Co Rusty Axe. I zadają też dużo obrażeń, więcej niż ta normalna siekierka.
A tam było drugie przejście jakieś?
No było. Tam w prawo się szło, bo tu są dzieci i kanibale dzieci. Kurde, nie podchodź mi pod maczugę.
Tak.
Born! Born!
O, ząb. Wezmę.
Baby to baby born. Co znalazłeś? O, piciu.
Nie wiem, jakiś medykament.
O, kolejna ta.
Kartka, no.
Ty, tu jakiś Bilbo Baggins jest.
O, ale dużo rzeczy. Ej, no.
<laughs> Bobaki.
<laughs> Froda znalazłem. A tu jest zawalone, to nie wejdziemy. A nie, czekaj, mam dynamite.
Rakieta!
Uuu.
Ale urwał.
Ale...
Ja ci powiem tak, tu jest jeszcze taka mała sadzawka i lina w dół i bachory na dole.
No to to jest tu chyba.
Nie, to była taka większa jaskinia tam była.
Tak, tu jest czekan, bo jest światło skierowane na ścianę.
Tak?
No.
Czek, czekan widzę już stąd, no.
Idę.
Bachory. Jednego.
Albo dwóch.
Jakie dźwięki tu są, ej.
Pała.
To gdzie była Virginia? Przy czym?
Virginia? Chodzi ci o tą, co ma czternaście par rąk?
Nóg.
Ona była przy maczecie w dole na koło helikoptera. I przy katanie.
Nie, przy helikopterze był Handy.
Chłopaki, bierzemy agregat? O, ty piła była za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czaisz?
Co?
No tu gazeta leżała, piła za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ej, bez kitu.
Ty bez kitu, no.
Ej, dobra, to tym czekanem teraz do góry, tak? Jak się z tego odczepić?
E.
O, kit. O, kanibale znowu!
O!
Dawaj go baton na dwa baty.
Dobrze go.
Czy my tu coś jeszcze mamy?
Driftem, driftem.
Szybciej baton, bo ci tą kieckę zaraz podrę tym czekanem.
<laughs> Pan wroty.
Ci ten hak wsadzę tam, gdzie słońce nie zachodzi.
Czyli, że w dopę?
O!
Ale dla
<laughs> Ale dupa!
<laughs>
<laughs> Ale dopa!
Wąchaj majty tam na dole.
I teraz pytanie, co chcemy robić? Czy iść po katanę, po kartę dostępu, czy budować coś? Dobra, to chodźmy po tą kartę dostępu, bo nie wiem, czy będę miał jeszcze raz takie zgrane trio. Znaczy, w sumie tam jest jeden handy, to i tak bym sobie sam poradził, ale no. Czekaj, to musimy iść tam w stronę tego, w stronę chaty, nie? Bo to musimy dojść do...
Ale to przy okazji możemy chyba wejść jeszcze na chwilę do chaty.
No, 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 bo i tak będzie nocka, nie?
A, bo to już. Z.
Z...
O z.
Ozyrys.
Dobra, opaki, <clears throat> trzeba coś zjeść.
To idziemy, wycieczka za mną. Ej, tam, tu jest ta jaskinia.
No jest. I dziś.
Ale ciemno.
Ej, ale bez kitu to już w ogóle jest tak typowo giga ciemno.
No.
No.
Czas odpalić pochodnie. Tu jest namiot.
O, magne, magneto, ma, ten, ten, Walkman tutaj leży, kurwa.
Zapalara, a nie, nieważne. Wal Walkman. Walkman.
Co, a co chcesz zrobić?
Nie, bombę robiłem.
To później craftować, bo ja nie wiem, jak się kraftuje.
Halo, halo.
O.
A nie, a nie mamy tego aqualunga.
Ja mam.
My nie.
A ty to ma? O, tu się jakiś Andrzej śmieje.
No. Lata tam dwóch. Jeden pod nami jest, drugi o tam.
Dobra, Richard, schodź pierwszy. <laughs>
Ej! Nara.
Mówisz i masz! Chłopaki, pomocy!
Ja widziałem, baton mi nogę podstawił.
Co ja, jak jestem całkowicie obok?
Oho.
Nie wiem jak wy, ale ja sobie ich spalę, żeby mieć kościane pancerze.
O, to jest git pomysł.
Mhm.
Uwaga, żebym nikogo nie podpalił.
Ty, tu siekierą można podpalać pod ten? Ja myślałem, że to trzeba zawsze na ognisko je rzucić.
No nie, nie, jak masz podpaloną siekierę albo cokolwiek i walniesz w tego, to podpalisz.
Łe. A ja za każdym razem ognisko budowałem.
Bo... Razer, że ty grałeś w tą grę, ale tak jakbyś w nią nie grał.
No bo ile ja za tą grę grałem?
dwieście godzin?
No to jest nic. Co ty chcesz?
No ale stary, to takie coś, żeby podpalić?
Mało. Yy, chyba osiem trzeba mieć.
No.
No, ale ja robię trzy i dalej mi się już nie pokazuje co ten.
Bo musisz jeszcze szmatkę dodać.
Tu jest handman.
A, sześć, sześć kości i ten.
Tu jest handman i bobasy.
Sześć kości i chyba trzy szmaty.
Dorzucę tam Mołotowa? Dorzucę.
Razer pod nas. Nie przed nas.
Widzę. Znaczy teraz już tam na niego nie rzucisz.
No teraz to już pozostaje ci zjechać. Też Razer. Ten co poleciał.
Chłopaki!
Co tam?
Help me!
No idę! Jadłem.
Bobasy.
Gdzieś powinna być ta karta, nie?
Tak, gdzieś tutaj.
Gdzieś tak.
O, mam.
Tak, tutaj jest, no.
O, i, i latarka, czy tam kamera? Kamera.
No.
Mhm.
Dawaj, Kiemon, to się kameruje!
Ty, Outlasta odpalili. <laughs>
No i dobra, bueno.
Hmm.
No to amen.
Ja trochę życia straciłem. Wam też tak stamina spada szybko?
No.
No.
No bo wiesz, jesteś na początku gry, nie? No to masz tą kondycję małą. Bo tu przecież masz normalnie statystyki, nie?
Serio, jest coś takiego w tej grze? Ja pierdolę.
No przecież tu jak nurkujesz na przykład, nie?
A?
Bez aqualungu, to ci się zwiększa kondycja i tak naprawdę jeżeli wymaksujesz sobie kondycję, to później możesz biegać bez przerwy.
Coś jak skille w Skyrimie, nie?
No, no, no.
Dobra, palimy wroty. Siema.
Czekaj, zobaczę ile mam odcinka. czterdzieści cztery minuty. Tak sepotne to będzie z piętnaście.
No to tak naprawdę teraz możemy zrobić dwie rzeczy. Albo jeszcze se pójść po katanę, albo se coś pobudować, albo przerwać i później se wrócić i budować na kolejnym odcinku.
Możemy sobie na razie przerwę zrobić i w następnym już coś zrobić innego.
No dobra.
czterdzieści minut to jeszcze do pocięcia będzie.
Ta, dobra, to, to idziemy na bazę, nie?
Mhm.
Chyba że idziemy na łódź, bo mamy bliżej.
Możemy. Mięso poleciało.
Ej, ale tutaj jest tego towaru. Widzicie, widzowie, zdobyliśmy czekana, zdobyliśmy piłę łańcuchową. Mówiłem, że będziemy zbierać dwa itemy na odcinek i no i słowa dotrzymuję. Co prawda mieli być też widzowie, a jeszcze kartę dostępu mamy. Mieli być też widzowie, ale niestety żaden z widzów nie odpisał na Discordzie, więc mamy batony. Także jeżeli na przyszłych nagrywkach, które by się odbędą nie wiem kiedy, śledźcie Discorda, bo ja tam po prostu piszę tego samego dnia, co, co nagrywamy rzeczy, jest ktoś chętny na The Foresta, to zapraszamy serdecznie. Link do Discorda macie w opisie. Z mojej strony to wszystko, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz. Z mojej strony to wszystko, <laughs> dziękuję wam bardzo za oglądanie. Kurwa mać. Czy ja mogę przestać seplenić? Z mojej strony to wszystko, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Możecie się pożegnać. Baton to tu macha kierunkowskazem. <laughs> Proszę w prawo, proszę w prawo.
Ja, ja lewo. Halo. Którędy na Szczecin?
<laughs> Dobra, siema Narapeusja, cześć i mam nadzieję, że podobał wam się taki kabaret. To wygląda trochę jak w tym, jak... E, jak to się nazywa? Familiada?
Baton ze starym na plecach!
Nie, fa, fa, w Familiadzie tak machali, nie?
No.
No, dobra. Także mam nadzieję, że podobał wam się nasz kabaret, także siema Narapeusja, cześć!